Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, 14 listopada 2011, Słubickie Łąki, -5 i szron wszędzie, mgła. No ale w końcu listopad, połowa listopada i tak jest pięknie, że jest sucho. Chociaż jest pięknie, jakby nie było, prawda? No ale wpada się czasami w te pułapki myślowe, że coś się chce porównywać do czegoś. Mój wspaniały mentor, przyjaciel, człowiek, który miał w sumie największy wpływ na moje życie i sprawił, że zaczęło się ono prostować i iść w tą stronę, w którą ja chciałem, żeby szło, André Blanchard, bardzo często używał takiego zwrotu i używa go, pokonać, aby się stać. I słyszałem to, jak to mówił z 20 lat temu, prawda? Overcome to become, prawda? Pokonać, żeby rzeczywiście się stać. I dla mnie jakby te słowa brzmiały przez wiele lat na swój sposób. Pokonać, żeby się stać. No co pokonać, prawda? Pokonać sytuację wkoło ludzi, prawda? Sprawić, żeby oni to wszystko robili i tak dalej. Gdzieś ta motywacja była taką motywacją, której ten punkt przyłożenia miał być ciągle na zewnątrz. I któregoś razu, kiedy znów na którejś tam z motywacji André użył tego zwrotu pokonać, bo trzeba pokonać, żeby się stać, i zaczął rozwijać ten temat, dotarło do mnie tak głęboko, że chodzi dokładnie o pokonanie siebie, o pokonanie przede wszystkim swoich słabości, pokonanie swoich przyzwyczajeń, o pokonanie tego wszystkiego, co mi się nie chce, prawda? Co mnie zatrzymuje, co sprawia, że wcale nie jestem, czy nie idę w tą stronę, gdzie chciałbym iść, czy gdzie chciałbym być, prawda? Pokonać, aby się stać. Bardzo, bardzo, bardzo mocny, bardzo silny, prawda, zwrot. I mówię, kiedy dotarło to do mnie, wiele zaczęło się zmieniać. A zacząłem przenosić ten ciężar pracy, to wszystko, co gdzieś tam próbowałem robić, zmagać się i bardzo często walczyć z wiatrakami, troszeczkę bliżej mnie, a tak dokładniej generalnie na mnie. Ode mnie się miało już wszystko zaczynać. Tak naprawdę zacząłem rozumieć, że chodzi o to, że nie wykłady, ale przykłady. Że nie mówienie o tym, co kto ma robić, ale robienie tego. Że tu jest cały sekret, że tu jest to pokonywanie, aby się stać. Ale w tym słowie się stać, prawda, też jest coś ogromnie ważnego. Chodzi o określenie, kim się chce stać. Czy mam ten cel nakreślony, czy mam ten wzorzec nakreślony, jakim chcę być, prawda? Bo to, kim chcę być, a kim chcę się stać, w którą stronę chcę zmierzać, decyduje o tym, co mam pokonywać, prawda? A bardzo wielu ludzi, bez względu czy to jest biznes Taitanoni, czy wiele innych rzeczy, właściwie nigdy nie zastanawia się nad tym głębiej, Że trzeba coś pokonać, prawda? Że trzeba się w jakiś tam sposób stać. Są pewni, że tu i teraz im się należy, prawda? Że coś zaczęli i gdzieś ruszyli i nie ma o czym dyskutować, po prostu są gotowi, prawda? Tymczasem, no, jest to bardzo rzadko prawdą. Bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo rzadko prawdą. Pokonać, aby się stać. Pokonać siebie, pokonać swoje słabości, a iść tą drogą doskonalenia się, poprawiania siebie, stawania się naprawdę coraz lepszym. Często mi się ten temat przewija w moich geekowych szlakach, ale wokół niego toczy się cały bój. Wokół niego toczy się wszystko. Wokół tego pokonywania tak naprawdę siebie. Każdego, każdego, każdego dnia. Stawanie się każdego dnia troszkę lepszym niż byłem wczoraj. Zrobienia paru rzeczy więcej niż zrobiłem wczoraj. To dążenie do tego stania się najlepszym, jakim można się stać. Czyli pokonać, aby się stać. Na razie. Do zobaczenia jutro. Hej.